Prezydencki minister, opozycja uczepiła się tych zgonów. Andrzej Dera, to nie jest wina rządu, że ludzie umierali na koronawirusa. Kwestia zgonów jest złożona. To nie jest wina rządu, że ludzie umierali na koronawirusa, powiedział prezydencki minister Andrzej Dera. Jak dodał, zgony z powodu COVID dziewiętnaście to są tragedie, ale wyznacznikiem tego, jak Polska poradziła sobie z epidemią, jest to, w jaki sposób zabezpieczaliśmy obywateli przed zarażeniem, w jaki sposób zabezpieczaliśmy szczepienia. Wszyscy mówią, że to, co robiły polskie władze, to jedno z najlepszych zachowań w Unii, podkreślił polityk. Sekretarz stanu w kancelarii prezydenta Andrzej Dera był gościem programu Sedno Sprawy w Radiu Plus. Jednym z tematów była epidemia koronawirusa w Polsce i to, w jaki sposób Polska poradziła sobie z nią. Prowadzący rozmowę zauważył, że patrząc na liczbę nadmiarowych zgonów, można dojść do wniosku, że nie udało się uniknąć najgorszego. Kwestia zgonów jest złożona. To nie jest wina rządu, że ludzie umierali na koronawirusa. Wielokroć ludzie się zbyt późno zgłaszali, wiele osób chorowało na choroby współistniejące, ja bym nie traktował tej kategorii jako wyznacznik porażki rządu, odpowiedział Dera. Polityk ocenił, że opozycja uczepiła się statystyki zgonów. Widzę, że pan też tym się ekscytuje, dodał. Dera zaznaczył, że zgony z powodu COVID dziewiętnaście to są tragedie. Podkreślił jednak, że głównym wyznacznikiem tego, jak Polska poradziła sobie z epidemią jest to, w jaki sposób zabezpieczaliśmy obywateli przed zarażeniem, w jaki sposób zabezpieczaliśmy szczepienia. Wszyscy mówią, że to, co robiły polskie władze, to jedno z najlepszych zachowań w Unii. To mówią inni, my się nie chwalimy. To mówią przedstawiciele Komisji Europejskiej, wskazując Polskę jako państwo, które najlepiej radzi sobie z pandemią, podkreślił. Najnowszy bilans Ministerstwo Zdrowia przekazało w piątek, że w ciągu doby przybyło sto dziewięćdziesiąt przypadków koronawirusa. Odnotowano także czterdzieści osiem zgonów chorych na COVID dziewiętnaście, z czego trzydzieści sześć osób miało schorzenia współistniejące. Liczba zakażeń spadła o czterdzieści procent w porównaniu do ubiegłego piątku. Tydzień temu, jedenastego czerwca, było trzysta czternaście przypadków. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło wtedy sześćdziesiąt osiem pacjentów. Liczba zakażonych koronawirusem w Polsce wzrosła w sumie do dwa miliony osiemset siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć. Od początku pandemii zmarły siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa osoby.